Drodzy Państwo, Chmielna zmienia się nie do poznania, będzie zupełnie inna, będzie zielona. Trochę nam to trwało, żeby przekonać konserwatora wojewódzkiego, że tutaj powinny być drzewa. W końcu się udało. Widzicie Państwo, że przed kinem Atlantic trwają te najbardziej intensywne prace. Właśnie sadzimy drzewa. No musimy sobie poradzić ze starymi kablami, ale damy radę, drodzy Państwo. Intensywne prace trwają też przy skwerze Bukinistów i mam nadzieję, że już na jesieni będziemy mogli Państwu pokazać Chmielną w zupełnie nowej odsłonie, a na Brackiej też trwają prace. Będziemy również zagospodarowywać pasaż Wiecha, tutaj przed pawilonem Zodiak, dlatego że chcemy tam dosadzić drzewa, chcemy, żeby woda opadowa była magazynowana, więc to miejsce również zmieni się wkrótce nie do poznania. Ale nowe centrum Warszawy to nie tylko nowy plac centralny, to nie tylko całkowita metamorfoza ulicy Chmielnej, ulicy Brackiej czy właśnie pasażu Wiecha, ale później zabieramy się za ulicę Zgody i za ulicę Złotą, dlatego że chcemy od placu Pięciu Rogów zrobić prawdziwy pasaż zielony. To uzupełni tę całkowitą transformację centrum miasta. Jestem przekonany, że na pewno się Państwu spodoba.